Panie, panie generale, dowódca uroczystości kapitan Piotrowicz melduje pododdziały dywizjonu gotowe do uroczystego apelu z okazji przekazania obowiązków na stanowisku służbowym dowódcy dywizjonu.
Czołem, żołnierze!
Przekazanie dowodzenia łączy się z tym, że zmieniają się nowe zwyczaje. Inne przyzwyczajenia w kierowaniu zespołem ludzkim były pułkownika Matyska, zapewne będą inne pana pułkownika Sugalskiego. Ale cel zawsze jest jeden. Osiąganie profesjonalizmu, dążenie do tego profesjonalizmu, a stan osobowy kierowany przez pana pułkownika Sugalskiego, realizując swoje zadania, będzie osiągał te zakładane cele i potwierdzał je w czasie szkolenia, ćwiczeń dowódczo-sztabowych i szkoleniach poligonowych. Panie pułkowniku, życzę na nowym stanowisku służbowym dużo wytrwałości, sukcesywnej pracy i zadowolenia z tego, co robi pan na co dzień, bo dostaje pan w ręce dobry dywizjon artylerii samobieżnej, dobrze wyszkolony i wierzę to, że to <clears throat> wysokość, jakość szkolenia będzie się sukcesywnie potwierdzało. Tego życzę. Dziękuję za... Wymagać będziemy więcej na nowym stanowisku.
Obecnie nastąpi akt przekazania insygnii władzy Ciupagi Podhalańskiej.
Panie generale, podpułkownik Matysek melduje zdanie obowiązków dowódcy czternastego Jarosławskiego Dywizjonu Artylerii Samobieżnej.
Panie generale, podpułkownik Sugalski melduje objęcie obowiązków na stanowisku dowódcy czternastego Dywizjonu Artylerii Samobieżnej.
Dziękuję.
Chciałoby się powiedzieć, przyszła kryska na Matyska. Niestety, ale nadeszła ta chwila, która w moim odczuciu na zawsze pozostanie w pamięci. Chwila pożegnania się z dywizjonem i przejścia na kolejny szczebel wojskowej kariery. Jest to trudny i niezmiernie wzruszający moment w moim życiu. Potęguje to uczucie dumy i ogromnego zaszczytu, łączącego się z poczuciem własnego spełnienia i wykonania postawionych przede mną zadań oraz głębokiej odpowiedzialności za utrzymanie zdolności bojowych, waszego wyszkolenia i dowodzenia wami.
Objęcie obowiązków dowódcy czternastego Dywizjonu Artylerii Samobieżnej imieniem generała broni Wacława Wieczorkiewicza to dla mnie wielka chwila zadumy. To nie tylko kolejny szczebel w mojej wojskowej karierze, to także pragnienie samorealizacji i spełnienia. To życiowe wyzwanie. Przyjmując dowodzenie nad jarosławskimi artylerzystami, których osiągnięcia szkoleniowe i wychowawcze oraz sukcesy poszczególnych żołnierzy są wzorem do naśladowania, jestem przekonany, że wysoki poziom waszego przygotowania i wyszkolenia będzie kontynuowany.
Dziękuję także za to zrozumienie potrzeb naszych mieszkańców, a także naszego samorządu.
Panie pułkowniku, miał pan świetnego poprzednika. Myślę, że jest to wzór godny do naśladowania i równie dobrze będzie sobie pan tutaj radził na ziemi jarosławskiej. Dziękuję bardzo.
Panie pułkowniku, myślę, że to bardzo ważny dzień w życiu pana. Myślę, że to ważny dzień w życiu każdego żołnierza, mieszkańców naszej, naszego miasta, naszego regionu, bo jednostka, którą pan obejmuje, jest świetnie przygotowana, jak powiedział sam pan generał, i myślę, że na pewno panom będzie przynosić wiele radości, satysfakcji z tego i przede wszystkim dumy, że zarządza pan tak wspaniałą jednostką. Proszę przyjąć te słowa uznania za ten awans i życzę panu wielu sukcesów, radości. Szczęść Boże na dalsze lata pracy. Wszystkiego najlepszego.
Wojskowa Orkiestra Wojsk Lądowych, którą komenderuje kapelmistrz chorąży Adrian Sadowski.
Panie generale, melduję pododdziały dywizjonu po uroczystym apelu z okazji przekazania obowiązków dowódcy dywizjonu.
Defilada zakończyła uroczysty apel z okazji przekazania objęcia obowiązków dowódcy czternastego Dywizjonu Artylerii Samobieżnej.